No hejka, jak podobają Wam się wilkołaki? Dla mnie ogólnie spoko, ale sam wygląd wilkołaków pozostawia wiele do życzenia. Takie chodzące miśki. No ale tutaj mamy 100 dzieci challenge, jak zawsze w poniedziałek. I od razu ogłoszenie parafialne. Tydzień przerwy będzie od 100 dzieci challenge, za tydzień w poniedziałek nie ma, ponieważ 24 w piątek, zakończenie roku szkolnego, rusza wakacyjna seria, gdzie będzie się dużo działo, będzie dużo zwierzątek, będzie wszystko to, co lubicie, będzie giveaway i będzie naprawdę ciekawie, więc zostawcie subka, żeby nic Was nie ominęło. Jest wtorek, 8 rano i dzieci powinny być od 5 minut w szkole, ale nie są. Co się stało? W ogóle stało się tak dużo. Całą noc balowali. Ja w ogóle wyszłam i zostawiłam tak jakby Simsy odpalone. Oni już spędzili całą noc. Na szczęście zdążyłam ich gdzieś tak o 3:00 ogarnąć. Co prawda nie wszystkich, ale większość z nich tak. A tutaj jest Sintra, która miała urodziny niedawno i większość komentarzy wskazuje na to, że ona wam się mimo wszystko podoba i że ja dramatyzuję, że ona trochę dziwnie wygląda. No zaraz ją zmienimy i wszystko się okaże, zobaczymy ją dokładniej z bliska. I pomimo tego, że jej rodzeństwo nie musi iść wcale do szkoły, to dzisiaj wysłałam wszystkich do szkoły z racji tego, że jest Dzień Miłości i całkiem możliwe, że spotkają tam kogoś ciekawego. No dobrze, zobaczmy sobie tą Sintrę z bliska. <laughs> Teraz super masz piżamę w ogóle, pozdrawiam. Te okulary, okej, ja jej zostawiam te okulary na piżamę akurat. No i jak ona wygląda? No słuchajcie, trochę ma tą sylwetkę chłopięcą. Ubranie też ma trochę bardziej takiej chłopczycy niż dziewczęcą, więc ja jej taki styl pośrednio zostawię. Zobaczymy, jak się zmieni potem, jak już dorośnie. Kolejną cechą charakterystyczną to są te kolorowe włosy i ja myślę, że okej, będziemy to kontynuować, żeby ona rzeczywiście miała kolorowe włosy. Ikona, zobaczcie. Outfit numer 1. Nigdy tak simek nie ubierałam. 2, 3. Wygląda trochę jak główna bohaterka serialu na Disneyu, czy filmu na Disneyu, już wiecie, tam nie wiem, program ratowania księżniczek, czy coś takiego było kiedyś. Sintrusia też idzie do liceum, ale trochę nie po mojej myśli to wszystko jest, bo ja chciałam, żeby poszli na Dzień Miłości, ale wiecie co, Sintra ma tych przyjaciół swoich, małych takich, małe dzieci, nie? A powinna poznać jakiegoś nastolatka, żeby ją tam podrywał w szkole, nie? Ale ona nie zna żadnego nastolatka, więc całkiem możliwe, że skończy się to tak, że ja potem i tak jeszcze zrobię jeszcze jeden Dzień Miłości. Ej, przepraszam bardzo, ej, mega ci współczuję. To jest najgorzej ubrany sim w tej serii. Jakieś kozaki z guzikami, sukienka, nie wiadomo skąd, jakiś ręcznik przetegowany. W ogóle fryzura myszki Miki, w dodatku jakiś blond aka słoma.
Jeszcze na telefonie pisze, idzie spać, to do szkoły idzie, jest 9 rano. No dobra, to ja każę dzisiaj Sintrze w szkole zdobywać przyjaciół. Szkolna impreza z okazji Święta Walentynek jest. Mamy, słuchajcie, pierwszy problem walentynkowy. Przez cały tydzień uczniowie zapraszają swoje sympatie na coroczną szkolną imprezę z okazji Świąt Walentynek. Jak zwykle nie odbędzie się bez ciastek, muzyki, wymiany kwiatów, kartek oraz krępującego nadzoru ze strony dorosłych. Nelia nie została jeszcze przez nikogo zaproszona i ma dwie możliwości. Idź bez towarzystwa, zaproś kogoś szczególnego. Ona nie zna nikogo szczególnego, ale niech spróbuje zaprosić. O nie, źle wybrałam. Okazało się, że sympatia, czyli crush, którego Nelia zaprosiła, odmówił, w dodatku cała klasa się z tego śmiała. No kurde, ale halo, brawa za odwagę, nie? A ja w ogóle ktoś zapomniał pracy domowej do szkoły. Patryśka świętuje walentynki z Janem i wręcza mu właśnie kwiatka na walentynki. On jest zadowolony z tego prezentu i zapraszamy go oczywiście na cały dzień do nas, żeby po prostu tam, wiecie, z nikim więcej nie kręcił, nie? Pokażę wam coś, widzowie. Zobaczcie, Patryśka sobie żyje, nie? Tam dużo czasu minęło w jej życiu. Poproś o pohuśtanie. Stefan. Ten Stefan bez przerwy się kręci obok Patrysi. Znowu pracuje w barze, w budce z kebabem. On przyłazi pod nasz dom cały czas. O nie, on jest smutny, płacze. No, także Dzień Miłości w szkole nie udał się nikomu. Ej, przyszedł do nas jakiś koleś, który rozkłada w ogóle talerze. Mikołaj? No ale Nelia może się z nim zaprzyjaźnić. Ej, damy mu prezent z okazji walentynek. I niech to będzie może pierwszy chłopak Nelly. Ej, tak sobie myślę, żeby dać mu prezent z okazji walentynek i niech to będzie jej pierwszy chłopak, chociaż ja mam na oku kogoś innego. Poznała takiego Artura wczoraj, tam jakiś czas temu, jak była u swojego starego i jakoś tak się z nim szybko zaprzyjaźniła i on jest niesamowicie ładny. I ja bym chciała, żeby ona miała z nim pierwsze dziecko, bo jest taki super, super, super ładny, ale jest młodszy, więc pewnie się to nie uda, ale jest taki ładny, że wam go pokażę po prostu, zaraz go wam zawołam. O, ubierz się w kostium liderki, już będziesz miała humorek poprawiony. No normalnie, ja nie wiem, skąd on się wziął. No nie wiem, no zobaczcie, no po prostu super on jest. Mają już na fulla relacje w ogóle przyjazne. A i tak sobie myślę, że zawsze mogę go dorosnąć, nie? Że ja mogę go dorosnąć, to będzie straszne, ale ja to chyba zrobię, żeby Nelia z nim była. O, ho, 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 to już wiem, kto ci dzisiaj humor poprawi, bo ty smutna jesteś. On, jestem ciekawa, jak będzie wyglądał, jak dorośnie, ale kurde, blondy, takie piękne niebieskie oczy. Ej, czemu nie masz już blond włosów? No nie, no zbrzydł. A tu są trzy torty, oczywiście nie bez powodu. Święto miłości okazało się nudne, więc ja już nie będę ich trzymała jako nastolatków, tylko od razu dorastamy na początku tego filmu. I zaczniemy im trochę układać dorosłe życie, to znaczy, że tam znajdziemy im pracę jakąś. O, materialista. Dobra, okej, niech ci będzie materialistą. Zrobię to. Kurde, nie powiem wam na razie co. Zaraz się dowiecie.
No, bo Nelia ma okropne cechy, paranoiczka i w ogóle ona ma zresztą taką aspirację, że chce flirtować. Swoją drogą najgorszą aspirację na świecie wybrała w Simsie, bo ta aspiracja jest totalnie słaba. Dobra, ostatni z nastolatków u nas dorasta. No, tak jest. I perfekcjonista. Ty będziesz idealnym kucharzem, serio. To jest najgorsza aspiracja na świecie, serio. Ja nie wiem, co ja miałam. Ja miałam zaćmienie mózgu chyba, gdy ja wybrałam tą aspirację. Z racji tego, że teraz można swobodnie zmieniać aspirację, to ja po prostu jej zmienię ją. I zastanawiam się nad jaką. I chyba wezmę sobie nieuleczalną romantyczkę na sam początek, bo to są randki, miej dziewczynę albo chłopaka, to może być ciekawe dla niej. No i Nelia jest romantyczką i tak dalej, to zrobimy z niej właśnie aktorkę. A z Aleksana zrobimy dekoratora wnętrz. Ej, nie wiem, co się tutaj stało, ale jest jakaś rodzina purePia, gdzie chyba Atena bawi się w hodowlę psów. Dobra, przeprowadzamy ich do naszej familii. Tu w ogóle, czemu się nikt z was nie wyprowadził z tego? Wszyscy mieszkacie nadal razem w tylu. Oj, trzeba będzie ich odwiedzić. Nelia jest nagle w romantycznym nastroju. A ten ziomek jeszcze u nas jest, pomimo tego, że jest pierwsza w nocy. Ej, no kurczę, to trzeba to wykorzystać. Spróbuj uwieść, dawaj. Robimy to, Nelia, nie wiem. Ona jak go uwodzi, a on, co on robi z tą głową? To jest takie głupie, nie? To jest najgłupsza interakcja ever. Wyobraźcie sobie, jakby w realu ktoś próbował was uwieść i by obok was tak się kręcił, a wy byście tak robili głową, nie? To jest takie głupie. Zaproś na noc. Uuu, dobra, robimy to. Robimy to. O, już tutaj, jak było objęcie, to ja myślę, że można zrobić pierwszy pocałunek. Będzie w bibliotece w jej domu. Po raz pierwszy Nelia się całuje. Spodziewaliście się, że to będzie tak szybko? Koleś jest zaskoczony, że go pocałowała. A ona, kurde, niezła z niej ziółka. Ej, chyba taką minę miała jakby niezadowoloną, ale jest zadowolona. O, walentynki były udane. No wiesz co, wcale się nie dziwię, że miałaś. Poproszę o zostanie chłopakiem. Przychodzimy. O kurde, Patryśka, jaka siara, wypadł stąd.
Ah, Nopsa.
A Patryśka lekcje odrobione? O, zostali parą, został jej chłopakiem. A teraz jako para odrabiają razem lekcję. A Patryśka jak stoi, weź Patryśka, nie rób siary córce. W tej stroju listonosza na dodatek. Nie masz, nie wiem, nie masz co robić z życiem, trochę głodna jesteś i higiena ci nie pasuje. Weź tamten, weź resztki, weź prysznic, ośpiewaj pod prysznicem i idź spać, nie? I się nie interesuj młodzieżą. I jak pompki nawala przy niej. Ej, wiecie, że jest nawet opcja uzyskaj dodatkowe zaliczenie razem? To typ jest chyba jakimś... Nie, ona przyszła tu z jedzeniem.
<laughs> Nie, nie wierzę w ciebie. Co ty ich tak pilnujesz? Zobacz, oni lekcje grzecznie odrabiają. Dobra, poczekajcie, niech Patryśka najpierw wyjdzie stąd. No patrz, lekcje trzymają, idź się myć. Idź się myć już, no, nara, dobra. Dobra, idą spać, widzowie. Idą spać. Udajesz, że wychodzisz, bo Patryśka nie wiedziała. Czajcie, ej, trochę... Nie róbcie tak jakby co, nie? Nie idźcie do wyrka z pierwszym spotkanym <laughs> chłopakiem i w ogóle nie róbcie tego. Ale ten, no, Sintra się w tańcu, wiecie, nie bawi, ona wszystko szybko, nie? Wiecie, wczoraj miała urodziny, dziś straciła dziewictwo. Ej, zobaczcie, co ona ma. Poproś o radę. Chcę prosić Patryśkę o radę. Okej, okej. <gasps> Patryśka! Patryśka, ty jesteś głupia jakaś. A bo ona ma, że poprosi mnie o radę. O nie, jaka siara, ja pierdzielę. Siema matka, mam problem. O Boże, co? Wyglądam jak potwór. Moja twarz wygląda okropnie. Nie mogę się tak nikomu pokazać. Co mam zrobić? Nie jest źle, nie przesadzaj. Spróbuj nałożyć lekki makijaż. Dziwne. Ej, to jest najdziwniejsza sytuacja ever z dziećmi ever. Czy nie jest głupio, że ty napotkałaś swoją córkę, jak to robiła? Wspaniały nauczyciel. Wspanialsza nagroda to rozwój uczniów. Jeżeli chodzi ci o to, że jesteś super nauczycielką, bo nauczyłaś, że swoją córkę wyzwolenia, wolności cielesnej, to ja nie wiem. Ja chyba bym tego jakoś tak super nie poparła. Ej, 5 rano typ wstał i czuje się zmęczony. No ale gdzie ty niby idziesz? Ty, to Patryśka śpi. Pompki nawala? Aha, widzieliście to? On miał jej łóżko nad głową. On myślał, żeby tu się położyć spać. No chyba cię pogięło, ty. Dobra, patrzymy, co robi. On chyba idzie do chaty teraz. No, adios. Nie, on podlewa nasze kwiaty. Ej, to jest najdziwniejszy typ, jakiego w życiu spotkałam. O Boże. Ja nie wierzę. Pszczoły go zaatakowały. Ale jazda. No, za godzinę idziecie do szkoły, nie jesteście do końca wyspani, ale ja do... Ej, mogę narzekać do niego na życie uczuciowe. Ej, zróbmy to. Ciekawe, co koleś na to. Ona nagle mówi, moje życie uczuciowe jest beznadziejne. A jej chłopak siedzi obok i beznadziejne? Ja się tak starałem. Wielu <laughs> mieszkańców, Boże, przestańcie. Co się stało? Jaki problem osobisty? No rzeczywiście. Jaka jazda. Pierwszy raz mam takie powiadomienie w Simsach. Ej, nie wiem, ten odcinek mnie zaskakuje, naprawdę. Ej, ona nie chce iść do szkoły, ale no trudno, trzeba iść do szkoły, tak? I jestem ciekawa, czy ty lekcje to odrobiłaś. Tak, wszystko masz odrobione, także miłego dnia. Papa, dzisiaj się uczysz pilnie, żeby dostać tą szóstkę. Patryśka sprzedaj, żeby zarobić na życie i umyj wtedy psa. Został nam on. Nie chciej. O co chodzi? Czemu go zostawiła? Nie chciej jest dorosłym simem.
I bratem bliźniakiem. Nie chciałabym, żeby związał się z jakąś lafiryndą i żeby zniszczył sobie życie, więc postanowiłam, że sama znajdę mu wybrankę serca, wybrankę życia jakąś ładną. No to akurat nie. I żeby on był po pierwsze wampirem, żeby nam nie umarł i żeby zawsze był bratem Sintry. Po drugie, żeby ta babeczka była super miłym wampirem, którego wszyscy lubią i żeby zamieszkała na chwilę z nami razem z ich dzieckiem, które od razu im zrobimy. Rozterki nastolatki. Patryśka tam pomaga, bo tutaj, wiecie, przyszedł syn Frodo i ma jakiś problem, coś tam po śmierci, jakąś żałobę i tak dalej. Czasami nasze dzieci przychodzą do Patryśki po jakby pomoc, także to jest bardzo kochane. Sintra jest bardzo zmęczona, więc ja ustawiam na jutro, a jutro jest kurde święto, o tu usuwam święto zbiorów, nie lubię święta zbiorów ostatnio. I zrobię znowu sobie święto miłości. Romantyczny nastrój, umów się na randkę, wręcz prezent, tak wiecie, skromnie dosyć. Każę jej szybko iść spać w łóżku Patryśki, bo to jest najlepsze łóżko. Niech się wyśpi i pójdziemy jej znaleźć drugiego chłopaka i zobaczymy, czy coś się w święto miłości wydarzy w życiu nastolatki, popularnej nastolatki, gdy ma dwóch chłopaków równocześnie. Jest jakiś Filip, nastolatek i jest całkiem spoko. Ej, całkiem spoko ten film wygląda. Przyjazne zapoznanie. Akurat Nelia biegała, bo była w histerycznym nastroju. Siemka! Co u ciebie słychać, stary? Pierwszy raz cię widzę w tej okolicy. Jeździsz na rowerze? Masz jakieś kozaki? O, on jest od razu flirciarski. Jak się przekomarzają, super! Zapytaj go o hobby. Fajnie się dogadujecie, podoba mi się to bardzo. Ale najpierw musisz mu zawrócić w głowie, więc wiesz, poznaj go trochę, popieść się strojem. Lubi skrzypce, widzowie. Super, taki kurde z pasją, muzyk. O Boże, Frodo tu przylazł, Frodo wypadł. Stoisz, wiem, że jesteś starszym bratem, nie? Ale tak jakby oni teraz tutaj flirtują ze sobą, a ty stoisz jak cień. Patryśka cię nasłała. Nie wierzę w to, ona go podrywa, a Frodo obok stoi i kiwa głową, nie? Ej, zaprośmy go na randkę od razu, żeby stąd po prostu wyjść. O, on jest zły, słuchajcie, idealny muzyk, zbuntowany. Jesteśmy przed lokalem, a ona już go całuje w szyję, nie? To jest dobra agentka. Dobra, zróbmy, żeby ta randka była miła, więc usiądź porozmawiać z sympatią. Może usiądźmy tutaj i porozmawiajmy tu. I tu jest jakaś kolejna para na randce. Nie, no nie sądziłam, że Sintra zacznie tak szybko, nie? I teraz kazałam im zrobić pierwszy pocałunek. Nie wiem, czy dotrze to do nich. Dawaj pierwszy pocałunek, Sintrusia. To jest ten moment. Gdzieś tutaj był. Pierwszy pocałunek. O tak, widzowie, jak fajnie.
Ej, co, że nie? Kurde, no co, o co ci chodzi? Mam nadzieję, że to nie jest jakiś ten detektyw, który pilnuje Sintry od Artura. Tak? Czy twój pierwszy chłopak ma na imię Artur? Tak. Poproś o zostanie chłopakiem. Kochani, robimy to. Tak, mamy już nawet złoty medal. Zostali oficjalnie parą. Tańczą razem. No po prostu nie wierzę, jak koleś wywija. Bierzemy sobie naszego niechcieja i on podróżuje do miasteczka wampirów. A weźmiemy ze sobą Patryśkę, bo ona każdego w sumie zna, nie? Ona się do każdej chaty wbija. Ej, nie widzę, żeby tutaj ktoś ciekawy mieszkał. To jakaś stara baba mieszka. Hej, Karzelek, kto to jest? Maria, to jakaś nasza ta... To jest Klaudia. Boże, nie wiem, to jest jakaś nasza rodzina z tego, co wychodzi. Dobra, Patryśka, weź się tam zapoznaj z nimi, zapukaj do drzwi, zobaczymy, czy ktoś jest jeszcze w domu. O, i jeszcze jakieś dziecko jeszcze mają. Jakąś Annę mają jeszcze. Dobra. Nic ciekawego tu nie ma. Będziemy musieli iść na park, bo w tym parku się pojawiają właśnie wampiry w nocy. Także chodź tutaj. Już olej tam żelka. Poznaliście się, to się poznaliście. Warto się znać. Najwyżej w najgorszym wypadku go poprosisz, żeby cię zamienił w wampira. I szukamy teraz wampira. I już mamy Łucja. I jest nasza właśnie Kalui.
<laughs> Yanabi.
Siema. Czy jesteś naszą... O, od razu fajny kontakt złapali. O, serce ma złamane. To musi być przeznaczenie. Idziesz w nocy do parku i spotykasz dziewczynę, która ma złamane serce. Zaprzyjaźniasz się z nią wśród latających gołębi. Ale udaje ci się ją przekonać do siebie. Ej, typiara weszła do łazienki i nie wychodzi z tej toalety od wielu godzin. Czekaj, to jest naprawdę dziwne. Jestem ciekawa, czy wyjdzie z tej toalety. Jakby weszła do toalety i zniknęła. Kurde, niczym kapciuszek, kopciuszek. Gdzie ona jest? Nie ma jej tu. Ej, ona idzie... Czemu idziesz tutaj do chaty? Ej, może ona mieszka u Żelka? Może to jest jakaś rodzina... O, kurde, będzie grała na organach? Ej, powiem wam, że się polubili, jest super, rozmawiają ze sobą i naprawdę wygląda na spoko simkę, nie? O, akurat się walentynki rozpoczęły, to możesz dać jej jakiś prezent. Z okazji, Boże, zamek jej daj, co zrobiłeś za dzieciaka, bo nic innego nie masz w tym ekwipunku. Proszę, moja ukochana, to oto zamek, w którym będziemy mieszkali razem, tylko nie z kartonu, a prawdziwy. Boże, co to za typiara tutaj przyszła z kawą, z jakimiś kolczykami. Masakra. Ej, to ta Klaudia! Ej, ona musiała sama dorosnąć. Pff, śmieszne. Jezu, jaki... Współczuję ci, że tak dorosłaś. O, postaraj się o dziecko pod prysznicem. Ej, bierzemy to. I od razu poproszę ją, żeby została jego dziewczyną, żeby, wiecie, tam nigdzie nie uciekła i tak dalej. No Patryśka! No chyba sobie żartujesz.
Nie wierzę w to! Prawie ci wnuka zrobiliśmy. Ej, dzisiaj już 2 razy przerwała swoim dzieciom takie rzeczy, nie? Dobra, poproś najpierw o zostanie dziewczyną. Może o to chodziło Patryśce, że wiecie, wszystko po kolei. Dobra, i teraz spróbujcie. No co za Patryśka, nie? Postaraj się o dziecko. Dobra. Nie wiem, czy się udało. Będziemy obserwować. Oni są już parą. Ja mogę jeszcze tak oświadczyć się w sumie ekspresowo, ale nie. Zaprosimy ją potem do domu i zrobimy takie oficjalne oświadczyny. A my teraz wracamy, bo Sintrusia jest w domu. Nie poszła do szkoły, bo jest 9:00, więc trzeba ją wysłać, bo dzisiaj są walentynki. Szybko wracamy do domu. Żeby jej brat miał naprawdę fajne, ułożone życie. A wy zostawcie łapkę w górę, subka, bo na 100 tysięcy jest niewiarygodny giveaway. Na ten moment mam tyle subskrypcji, więc zobaczcie sami, że niewiele brakuje. Pamiętajcie również, że za tydzień wyjątkowo 100 dzieci challenge nie ma, jest tygodniowa przerwa, bo 24 zaczynam serię wakacyjną i dlatego 100 dzieci challenge wyjątkowo nie ma. I pamiętajcie, że dopiero w następnym tygodniu o 15 będzie kontynuacja. Hejka!